Oglądasz na smartfonie, oglądaj w wyższej jakości, obróć telefon w bok. Kochane dzieci, jak wiecie, dzisiaj jest pierwszy czerwiec, czyli wasze święto. Z tej okazji chciałem wam złożyć najserdeczniejsze życzenia i pomyślności samych piątek, najlepszych, najcudowniejszych rodziców, jak najmniej kłótni z braćmi, siostrami, kuzynami, kuzynkami, jak najmniej zaczepek wśród rówieśników. Życzę wam tego, czego życzycie wszystkim swoim znajomym, czyli rówieśnikom. A teraz y, zabieram was do kuchni łącznie z rodzicami. Będzie się działo. Dwa jajeczka, dwa banany, a co z tego można zrobić? Uwierz mi, że będziesz zaskoczony. Dawaj do kuchni i zabierz ze sobą swoje dzieci. Trzymaj się. Hey, I love banana, I love banana. Tak jest. Nie jeden pyta, jak to jest, że można tyle kilo zrzucić w bardzo prosty sposób. Wystarczy przygotować sobie odpowiednie śniadanie. A że dzisiaj jest fantastyczny dzień, czyli pierwszego czerwca, wszystkim dzieciom, których znam i których nie znam, które są moje i które nie są moje, <laughs> życzę dużo radości. E, wiem, że wielu z Was chciałoby się wybrać z dziećmi gdzieś na spacer, ale niestety kondycja fizyczna albo zdrowie nie pomaga, dlatego możecie zabrać je do kuchni. Pokażę Wam genialny przepis, jak zrobić coś słodkiego, zdrowego, a zarazem wartościowego. Co potrzebujemy? Jajko i banan. Naprawdę? Tylko tyle? Albo aż tyle. Bardzo proszę. Jajco bierzemy, kochani, rozbijamy. Tak jest. O właśnie, jedno jajco i drugie jajko. Dwa jajca bijemy na talerzyk i po prostu zwyczajnie to mieszamy. Ubijamy jak na jajecznicę. Nic trudnego. Dzieci, zabierać mamę, zabierać ojca do kuchni albo ojciec. Pokazać ojciec, albo matka, pokazać matka. Jak nie możesz z nimi iść na spacer, no to zabierz ich do kuchni. Dwa jajka i nic trudnego, ale na pewno posmakuje i na pewno bardzo was zaskoczę. A do jajeczek, kochani, dajemy odrobinę pieprzu. Będzie. Odrobina soli. Będzie. I ponownie mieszamy. A teraz y, zabieramy się za banana. I można zaśpiewać I love banana. <laughs> I love banana. Obrywamy banana i kładziemy go e, na talerz. Bardzo proszę. Na ten talerz, na którym jest ten banan, dajemy kolejnego banana. Kto z Was jadł już w ten sposób jajka? No właśnie, jak można zjeść jajko z bananem, jeszcze na dodatek surowego banana? Yy, czy surowe jajko dodać? Można, można, zaraz Wam pokażę dlaczego. Banana e, rozbijamy w ten sposób. Dokładnie. Na małe kawałeczki. Powiem Wam, kochane dzieci, bo wiem, że oglądacie. E, przepis jest genialny. Poproś mamę, poproś tatę, a jeżeli nie chcą tego z Tobą zrobić, to niech ci dadzą dwa banany, niech ci dadzą dwa jajka i sam im to przygotuj, bo już że masz tyle lat, na pewno co potrafisz to przygotować. O, zobacz. Dobrze, wymieszaj e, banana.
Tego banana, którego tu widzisz, dodaj do tego jajca. O, w ten sposób. No co, można powiedzieć super. Teraz wymieszaj banana razem z jajkiem. Bardzo dokładnie. Sól, pieprz my dodali. Można dodać cukru, jak ktoś woli. Ja tam cukru nie używam. Uważam, że jest go wszędzie tak wiele, że nie trzeba go nigdzie dodawać. Odstaw te chipsy i zrób sobie naprawdę e, fajne śniadanko, fajną kolację, farny podwieczorek, coś, co doda ci energii. Banan wymieszany razem z jajkiem już jest. Teraz zabieramy się za patelnię, stawiamy i włączamy patelnię. Rozgrzewamy ją po prostu. Na patelnię odrobina oliwy z oliwek, żeby zdrowo było. Będzie? Będzie. Odrobina to odrobina. Pomieszajmy to. Tak jest. No i teraz, kochani, kolejna część. No ja się napiję wody, bo znajdę. <laughs> A teraz ich zabieramy się za naszą patelnię z powrotem. Możesz sobie zrobić różnej wielkości te placuszki. Ja zrobię takiej mniejszej wielkości, żeby każdy mógł sobie posmakować. Powiem Ci, że mnie bardzo zaskoczył ogólnie ten przepis. Kiedy po raz pierwszy zrobiłem sobie jajko z bananem, pomyślałem, że to jest niemożliwe. Zaraz później skosztowałem wymieszać jajko surowe razem z tuńczykiem w sosie własnym. Też jest rewelacyjne i zrobiłem sobie z tego taki ala omlet. Ale jeżeli Ci zostanie kurczak z dnia wczorajszego, a jest to pierś kurczaka, albo na przykład skrzydełka, czy na przykład jakaś nóżka, no to też śmiało możesz obrać tego kurczaka, potrzepać go na drobne części i wymieszać razem z jajkiem, no i zrobić sobie naprawdę rewelacyjne jedzonko. Czymś, czym możesz zaskoczyć e, wielu gości. E, trzy takie placuszki na razie położyłem. Niech one tutaj sobie będą patrzyły. Czekamy, aż się zagrzeją. Tak jest, a ja w międzyczasie dzieciom opowiem bajkę. Dawno, dawno temu, za górami, za lasami, za siedmioma rzekami, w pięknej, malowniczej miejscowości, która położona jest na południu Polski, czyli w mieście Chorzów, pojawił się taki artysta, albo i nie artysta, trochę baca, a trochę nie baca. To taki chłopiec, który teraz do was godo. Ma gromadkę urwisków, która też jest szczęśliwa i zajadają się takimi smakołykami, dlatego że tata dla nich takie rzeczy przygotowuje. I co jest ciekawe, że ten tata kiedyś postanowił, że innych ojców też nauczy gotować i dlatego zabierz swojego ojca po tej bajeczce i powiedz mu, <laughs> zrobisz mi to, co baca.
<laughs> Patrzcie, że co się porobiło, patrzcie, że co się porobiło. Już ładnie, elegancko sobie pływają. O, można powiedzieć. Tak, jest. Wiecie, można użyć foremki, zrobić to w serduszka, można to zrobić w kwiatuszki, e, można to zrobić e, jeden wielki taki placek, później go można na przykład bitą śmietaną, e, truskawką, malinką obłożyć, no żeby to wszystko smakowało. Ale można też tak jak właśnie ja przygotowuję w tej chwili, czyli właśnie po prostu banan, albo dwa banany i dwa jajka. Można? Można. Podkręcimy sobie temperaturkę. Tak jest. A ja w międzyczasie dla dzieci pożongluję trochę. Zobaczcie, mam dwa pomidorki. Dzieci, nic trudnego, bierzecie dwa pomidory i jednego z ręki do drugiej ręki przekładacie. O tak. Hopsasa, baca, ty to jeszcze w cyrku powinieneś pracować. <laughs> Ale to samo, małe kochane dzieci, możecie zrobić z ogórkami. O właśnie, w ten sposób. <laughs> Może to nie było łatwe, ale było zabawne. A o to chodzi, co by was rozweselić troszeczkę. Eee, to co? Bierzemy? Obracamy. Patrzcie, jeden już jest. Drugi już jest. Trzeci jest. To dajcie mi ten czwarty. I czwarty jest. Proszę bardzo. Można, można. Naprawdę fajne danie. E, no i co? Przede wszystkim zdrowe, tak? Bo, bo wiele osób pyta, baca, jak to żeś zrobił, że ze stu trzydziestu kilogramów w sześćdziesiąt dni e, straciłeś e, no, dwadzieścia jeden kilo. No właśnie tak. E, zamieniłem stare nawyki żywieniowe na nowe nawyki żywieniowe. E, to nie jest tak, że nie zjadam golonka, że nie zjadam schabu, że nie zjadam burgera, bo jadam to na co dzień, tylko e, w mniejszych ilościach, a tak naprawdę raz w tygodniu. Dobra. <laughs> Mów prawdę, Bacuś, mów prawdę. No dobra, raz w tygodniu zrobiłem sobie dzień świąteczny, czyli raz w tygodniu zjadam co chcę. Czy to burger, czy zapiekanka, czy napoje słodzone, ale sześć dni w tygodniu jadam właśnie takie cuda, które tutaj wam teraz pokazałem. Ja te cuda sobie zdejmę. Tutaj. I teraz wam coś pokażę jeszcze, kochane dzieci i rodzice. Po takim jednym placuszku odłożę sobie na bok. I teraz weźmiemy sobie to jeszcze raz, przelejemy delikatnie oliwą z oliwek. Żeby to się delikatnie poślizgało. I teraz na to jeszcze raz to wymieszamy. I wlejemy wszystko. Zrobimy jeden duży placek, tym, o którym wam mówiłem. No i mamy to, kochani. Mamy, mamy. A ja w tym czasie powiem wam, jak to smakuje. Pachnie słodko, pachnie bananowo, ale czuć też jajko, kochane dzieci. Czopka ze łba. Zażegnać się należy, chociaż niektórzy mówią, u mnie w domu dobrze gotują, żegnać się nie trzeba. <laughs> A teraz miam.
Weź sobie jeden kawałeczek, skosztuj. Skosztuj. Niech ludzie zobaczą, że to jest jadliwe. Pomyślą, że to niejadliwe. No weź, zeskosztuj, no. <laughs> Trzymaj, kamerzysta, dla ciebie jeden. I powiedz mi tylko, czy to smakuje trochę. Dziewczyna, chodź tu jeden dla ciebie, proszę, pokosztuj. Powiedz, że to smakuje, czy nie smakuje. I co o tym myślisz? Czy można takie śniadania, kolacje, podwieczorki sobie zajadać?
Przepyszne, można.
A widzisz? A widzisz? A ludzie gadają, co na diecie być, to niedobrze być na diecie.
I między posiłkami też można.
Między posiłkami też, bo to sam banan, samo jajeczko. Oczywiście, żeby nie przesadzać z jajcami, bo zresztą wiadomo, że można przesadzić z jajcami. Więc y, takie śniadanko możemy sobie zrobić rano i na przykład na wieczór. Nie musimy używać dwóch jajek, tylko na przykład jedno jajko, jeden banan, ładnie wymieszać, jest gotowe. A to trochę czasu potrzebuje, żeby to było gotowe. Ja zaś, kochani, wam bardzo dziękuję. Jeżeli przepis się wam podobał, taki bardzo szybki przepis, no to dajcie znać znajomym, dajcie suba, subskrybujcie kanał, e, poinformujcie znajomych, że gościu, który ważył sto trzydzieści kilo, waży dzisiaj sto siedem kilo i nie dlatego, że e, nic nie je, tylko dlatego, że zmienił nawyki żywieniowe i ty też możesz to zrobić. A przy okazji nauczyć trochę swoje dziecko gotować. Daj suba, naciśnij w dzwoneczek, poinformuj znajomych i odsyłam do siebie na kanał na YouTube. Trzymajcie się. Dzięki piękne jeszcze raz dla wszystkich dzieci, bo wszystkie dzieci nasze są. <laughs> Wszystkiego najlepszego, łobuzy. Trzymajcie się, urwiski. Cześć. Zobacz, jak wygląda ten cały naleśnik. O, tak właśnie wygląda. No, jest zacny. Jest zacny, jest smaczny i naprawdę, uwierzcie mi, jeden taki placek jesteś pojedzony, jeżeli jesteś na diecie, wszystko można. I wszystko może smakować. Patrz jeszcze, jak to wygląda we środku. Dość elegancko i smacznie. Co by się darzyło? Jeżeli podobają Ci się moje przepisy, daj lajka, naciśnij w dzwoneczek, subskrybuj, poinformuj znajomych. Cześć.